Tak ekonomicznego, jak i społeczno-politycznego, i to zarówno w warstwie pryncypiów merytorycznych, jak i w głęboko zacofanej warstwie sanacyjnej infrastruktury, szczególną nieudolnością i brakiem koncepcji, rysował się ogólny bilans białka, który to bilans, jak powszechnie wiadomo,
Dzień, wspomnienie lata, dzień, słoneczne ćmy, aha, nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, dzień, godzina zwierzeń, zwierzeń, dzień, dzień, przy twarzy twarz, aha, szuka pamięć poplątanych ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też.
O tej porze roku bezpieczeństwo ruchu drogowego zależy przede wszystkim od dobrego stanu opon.
O, kochany. Łyse opony. Wydech za głośny.
Obywatelu, jakby to w przyszłości było przedszkole i wasz synek mały, którego być może jeszcze nie macie, by przychodził.
O, luzy na kierownicy.
I mówcie, że się nie stało!
Trzyma tą drugą część.
Była Solidarność.
Dostojni goście, szanowni państwo. pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku jest dniem wyjątkowym. Dniem, na który od lat czekała rzesza wielbicieli twórczości najwybitniejszego polskiego reżysera komediowego Stanisława Barei. Jest nam niezmiernie miło, że gościem specjalnym tej uroczystości jest przyjaciel reżysera, wybitny aktor i satyryk, pan Stanisław Tym. Stanisław Bareja, ikona polskiej kinematografii, najlepszy reżyser komediowy stulecia, urodził się piątego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w Warszawie. Był absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Jeleniej Górze. Ukończył Państwową Wyższą Szkołę Filmową, Telewizyjną i Teatralną w Łodzi na kierunku reżyserii w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym z dyplomem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym.
Jako samodzielny reżyser zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Tworzył przede wszystkim komedie i seriale telewizyjne, a wiele jego filmów znalazło się w czołówce polskiej kinematografii. Bardzo często, wzorem Alfreda Hitchcocka, pojawiał się w swoich filmach, grając epizodyczne role. Jego filmy obnażały słabości człowieka wynikające zarówno z jego natury, jak i będące wynikiem absurdalnej rzeczywistości P R L, w jakiej przyszło żyć bohaterom filmów Barei. Angażował się w działania opozycji antykomunistycznej, między innymi w niezależną oficynę wydawniczą Nowa. Pomagał również najdłużej ukrywającemu się opozycjoniście P R L-u Zbigniewowi Bujakowi. Reżyser i jego filmy bardzo często były atakowane przez władze i środowisko filmowe, zarzucające jego twórczości niską jakość, antysocjalistyczną wymowę, kłamstwa, brudną propagandę i nienawiść do klasy robotniczej. Dziś w Kutnie, mieście, które pojawiało się w komediach Stanisława Barei, nastąpi uroczyste otwarcie ulicy, która będzie nosić imię wybitnego reżysera. Proszę teraz o zabranie głosu pana Stanisława Tyma. O parę słów.
Skoro parę słów, to... Tak. Więc chcę powiedzieć, że trzeba było mieć szczęście, żeby spotkać Staszka Bareję na drodze swego życia. I był to człowiek naprawdę wyjątkowy, wybitny, nadzwyczajny i naprawdę tępiony przez ustrój komunistyczny, tak jak tylko mogli, a mogli. Tutaj padło takie stwierdzenie, które jest ogólnie przyjęte jako norma, w związku z czym właściwie wszyscy już w to głęboko wierzą, że P R L był krajem absurdu i że absurd towarzyszył życiu w P R L-u cały czas jako taki, no, po prostu absurd. Otóż, szanowni państwo, chcę też sprostować, bośmy ze Staszkiem Bareją na ten temat sporo rozmawiali. W tym, co sobą przedstawiał P R L, w tym okrucieństwie i pogardzie do człowieka, w tym absolutnym niezauważaniu losu drugiej istoty, to nie był żaden absurd. To nie było żadne takie. To był system. To był po prostu okropny, straszliwy system. I na temat tego systemu Staszek Bareja zabierał głos w formie komedii filmowej. Okropnie ciężka rzecz i strasznie go za to tępiono.
Jestem bardzo wdzięczny Państwu za zaproszenie mnie na dzisiejszy dzień do Kutna, a w imieniu rodziny Staszka Barei, to znaczy Hanny Barei, która jest w podróży służbowej na Wołyniu i nie mogła przyjechać, Janka, syna, który z powodów rodzinnych musiał po prostu zostać w domu, a Kasia, Katarzyna jest obywatelką Kanady, więc też było jej ciężko się wybrać. Przekazuję Państwu wszystkim najlepsze podziękowania i pozdrowienia od wszystkich. Dziękuję serdecznie.
Bardzo proszę o przygotowanie wstęgi do przecięcia.
No to Stasiek.
Towarzysze, obywatele miasta Kutna, panie i panowie. Towarzysze ze Zjednoczenia podołali wyzwaniom i podjęli zobowiązanie zakończenia budowy na święto majowe. Ekipom przyświecało hasło: dogonimy, przegonimy. Rzesze fachowców z placu budowy warszawskiego metra w czynie społecznym, w pocie czoła, w żarze letniego słońca, w siarczystym mrozie stawiała zręby i podwaliny. Ponieważ realizacja kolejnego etapu metra wypadła z planu pięcioletniego, a prace nad budową warszawskiej kolei podziemnej trwają już czterdzieści lat, mogliśmy sobie pozwolić na stratę jednego roku kosztem realizacji obwodnicy w Kutnie. My na czas musimy patrzeć po gospodarsku.
Uroczyste wręczenie kluczy oraz zasiedlenie odbędzie się, jak tylko zostaną usunięte drobne usterki, w dniu dwudziestego drugiego lipca. Brawo! Witaj, majowa Jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Ucieszmy cię piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj!
To jest dosyć! Jesteście politycznie nieodpowiedzialni! Mogą być straszne konsekwencje! Możecie rozejść! Rozejść się!
A teraz zapraszamy wszystkich Państwa do antypochodu. Kiedyś chodzono pierwszego maja ulicami, a my zapraszamy do pochodu chodnikiem i będziemy zmierzać za orkiestrą do Parku Traugutta, w którym odbywać się będzie dalsza część majówki z Bareją. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na wystawy, na koncerty do parku, na spotkanie ze Stanisławem Tymem i pokaz filmów Stanisława Barei. Dziękujemy bardzo i zapraszamy pochodem, pochodem do Parku Traugutta.
Grupę rekonstrukcyjną właśnie zajmuję naszą inicją obywatelską, e, między innymi, bo też zajmujemy się w ogóle tematyką historii dwudziestego wieku, począwszy od wojny. No właśnie ten temat P R L-u trochę zapomniany, no teraz taki już, można powiedzieć, w dobie renesansu, bo jak widać tych pojazdów
Dobra, no niedługo chyba sobie obejrzę.
Podjedziemy, wiesz co?
No i co? No dobra. No chodź, chodź, chodź.
Raz.
Ale też to tak trochę włożył, żeby było dobrze.
No i też była fajna.